Danielu, czy możemy się pospieszyć, bo ja o 17:30 mam tańce.
Moja droga, mamy całe 15 minut. W związku z tym zdążymy wypić jeszcze kawę.
Od zawsze chciałem zrobić coś wielkiego. Od kiedy pamiętam, moją pasją była piłka nożna. Wszystko szło dobrze, aż do 15 roku życia, kiedy pojechałem grać w szkółce piłkarskiej. Miałem występy w reprezentacji narodowej do lat 16. Jednak okazuje się, że nie tylko umiejętności, ale też zdrowie. No i niestety zdrowie zawiodło. Byłem załamany, bo wiedziałem, że już dalej nie będę grał w piłkę, moja kariera nie pójdzie dalej. Jednak cały czas miałem to gorące pragnienie, że chcę coś osiągnąć, chcę być sławny, chcę oczywiście też zarabiać pieniądze. I z pomocą przyszedł marketing sieciowy, gdzie jesteśmy w stanie realizować swoje pasje i zarabiać dobre pieniądze. Także Tobie również polecam, abyś odnalazł swoje gorące pragnienie, to co chcesz robić w życiu i podążał za swoimi marzeniami.
80% chorób to choroby dietozależne, czyli takie, które wynikają z niewłaściwego odżywiania. W Polsce problem otyłości dotyczy ponad 60% osób dorosłych, co oznacza, że co drugi Polak ma nadwagę, a co piąty jest otyły.
100 tysięcy ludzi w Polsce umiera na choroby nowotworowe, 170 tysięcy ludzi umiera na choroby układu krążenia. Co by było, gdybyśmy zmienili tą statystykę? Co by było, gdyby część tych ludzi żyła nadal wśród nas? Dlatego po raz pierwszy raz w historii połączyliśmy medycynę naturalną z medycyną konwencjonalną, czyli dieta z medycyną naturalną plus medycyna konwencjonalna w jednym miejscu.
Biznes XXI wieku poznałem 7 lat temu. Już wtedy mi właśnie tłumaczono, że to jest nowa era, nowy system zarabiania. Prawdopodobnie ty też o nim słyszałeś. Okej, a jak to się stało, że robiliśmy to standardowymi metodami? Czyli lista kontaktów, tak zwana lista 100, spotkanie 1 na 1, spotkania kawiarniane, hotelowe. Znasz to? No właśnie. Dzisiaj trzeba wejść w ten XXI wiek z przytupem i zacząć stosować narzędzia, które ten wiek ze sobą nam przynosi. Mamy taką maszynę, mamy takie rozwiązania. Właśnie w 7play pokazujemy, jak stosować marketing czwartej generacji za pomocą mediów społecznościowych i całego dobrodziejstwa internetu. Jednym słowem, ty możesz się dzisiaj zastanowić, czego tak naprawdę chcesz, a my już mamy na to rozwiązanie.
Czy masz odpowiednie kompetencje, aby prowadzić dochodową firmę? No i czy masz do tego odpowiednie narzędzia?
Otóż to, aby prowadzić dochodowy biznes, potrzebujesz nabyć pewne kompetencje, których niestety nie nabywamy w szkole. Dlatego dodaliśmy kurs przedsiębiorczości. Jest to praktyczny kurs przedsiębiorczości o nazwie Business Solution, który uczy 7 podstawowych kompetencji biznesowych. Nie wymyślaliśmy koła na nowo, tylko zatrudniliśmy do tego najlepszych wykładowców, praktyków biznesowych, którzy uczą w programie Executive MBA. I specjalnie dla Ciebie ten kurs będzie już od teraz. Czy zastanawiałeś się, co by było, gdybyś Ty lub ktoś z Twoich bliskich zachorował na ciężką chorobę? Do kogo w tym czasie byś się zwrócił, do kogo byś zadzwonił? Dlatego stworzyliśmy usługę konsjerz medyczny, którego zadaniem jest dołożyć wszelkich starań, aby znaleźć Ci najlepsze leczenie w Polsce lub za granicą, najlepszych lekarzy, placówki medyczne lub też okołomedyczne, po to, żeby pomóc Ci rozwiązać Twój problem. Czy nasz produkt w całości składa się z wielu elementów? Podstawą jest dieta, ponieważ tak jak wiesz, 80% chorób zależy od zdrowego odżywiania, dostęp do dobrej, prywatnej służby zdrowia, konsjerz medyczny, kurs przedsiębiorczości oraz przywileje dla przedsiębiorców. I to wszystko opakowaliśmy jeszcze w model biznesowy, dzięki czemu dajemy Ci możliwość zarabiania z nami pieniędzy.
7play. Dla Ciebie, dla zdrowia, dla pieniędzy.
Zawsze wybiegamy w przyszłość, szukamy problemów i je rozwiązujemy.
Nikogo nie naśladujemy, lecz wyznaczamy standardy i tworzymy innowacyjne i użyteczne produkty
Oraz nowe rynki.
Można to osiągnąć tylko dzięki ludziom, którzy żyją tym, co robią.
Szukają sposobów, w jaki sposób możemy podnosić standard życia naszym klientom dzięki
technologii, innowacji i stylowi życia.
Zysk jest miarą naszego sukcesu, ale musi być osiągany z pracy dla dobra ludzkości.
Nie tolerujemy u siebie przeciętności.
Szanujemy indywidualne inicjatywy i tolerujemy niezawinione błędy. Ciężko pracujemy, ale przy okazji dobrze się bawimy.